Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Krystian Czekaj Hop. I wreszcie dotarło wraz ze mną do domu to piwo, o którym mówiłem wcześniej, że miało być na audycji spróbowane, a zapomniałem go wziąć ze sklepu. Będzie to piwo w stylu Berliner Weisse. Czym jest Berliner Weisse? Jest to piwo dosyć mocno kwaśne, w którym nie powinniśmy wyczuć jakichś tam akcentów chmielowych, a raczej właśnie kwaśnych, takich mleczno-kwaśnych nieco. Może być ono też słodowe, zbożowe. Jeśli chodzi o barwę, powinna być ona jasna, może być trochę zmętniona, może być słomkowa. Piana powinna być obfita, natomiast z reguły raczej szybko opada przez to, że właśnie to piwo jest kwaśne, dlatego ta piana nie pozostaje na długo. Jest w tym piwie mało białek, a właśnie białka tworzą pianę. W tym przypadku akurat będzie troszkę inaczej, jeśli chodzi o aspekt wizualny. Już mówię dlaczego. Będzie to piwo Not From This Planet z browaru Deer Bear. Tak się prezentuje etykieta. Mamy na niej tutaj jakiegoś zwierzaka z ufolutkami na jasno-zielonym tle. Przeczytajmy sobie opowieść. Spokojnie, to tylko piwo. Kwaśne, zielone, błyszczące i bajecznie nachmielone amerykańską nową falą i olejkami chmielowymi Hops Oil. Trochę dziwni jesteśmy, ale to już wiecie. Nie jesteś ciekawy, jak smakują piwa na sąsiedniej planecie? Piwo jasne, 4,1% alkoholu, pasteryzowane, niefiltrowane. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane, chmiele, olejek chmielowy, ambrozja i hops oil. Skórka z cytryny, drożdże, klitoria ternateńska, brokat spożywczy.
Próbuję znaleźć ekstrakt, natomiast nie wiem, czy go podają. Chyba nie. W każdym razie przeczytałem skład i tutaj już usłyszeliście o pewnych właśnie tych dziwnych rzeczach. A czymże jest właśnie ta klitoria ternateńska? Bo jeśli chodzi o brokat spożywczy, to pewnie podejrzewacie albo wiecie. Też o tym za chwilę powiem. Klitoria ternateńska jest to kwiat, który w piwie spełnia taką rolę naturalnego barwnika. I generalnie piwa z klitorią ternateńską powinny być koloru niebieskiego, ciemnoniebieskiego, zielonego. W tym przypadku ma być zielony. Zresztą jak patrzę pod światło, to widzę, że mamy kolor zielony. No i brokat spożywczy, no cóż, to jest taki brokat, który możemy bez obaw spożywać. Nic nam się nie stanie. No ale po co go tutaj dodawać? Właśnie to piwo moim zdaniem powinno spełniać wszystkie wymogi stylu, jeśli chodzi o smak i o aromat, ale czytając skład, wiadomo, że tutaj browar miał też coś innego na myśli, czyli zburzyć tę konwencję, że to ma być jasne piwo słomkowe. Chcieli sobie tutaj tym zmanipulować, no i dodali tej klitorii i dodali brokatu, żeby wow, żeby fajnie to piwo wyglądało w szkle. No i właśnie, jeśli chodzi o takie piwa, generalnie ja jestem zwolennikiem przelewania piwa do szkła. Generalnie każdego. Ale tego przede wszystkim. Dlatego, że jeśli otworzymy tę butelkę i po prostu z niej wypijemy piwo, no to okej, będzie dobre albo nie, ale nie będziemy widzieć tego aspektu wizualnego, który tutaj ten browar nam no chce pokazać, tak? Kwaśność 3 na 5, słodycz 1,5 na 5, siła 3 na 5. Jeśli siłą ma być moc alkoholu, no to 3 na 5 raczej to jest zbyt dużo, bo jednak tutaj mamy 4,1%, więc Chyba coś tutaj nie pasuje. Butelka 500 ml. No i tak jak mówię, to jest takie piwo w pewnym sensie na pokaz. Jeśli chodzi o aspekt wizualny, jeśli chodzi o pozostałe aspekty, oczywiście powinno spełniać swoją rolę, czyli powinno być dosyć mocno kwaśne, może lekko zbożowe, słodowe. Zobaczymy. Uniósł się jakiś dziwny zapach. No. Generalnie raczej klitoria nie dodaje w piwie niczego poza barwą, więc wątpię, żeby to było coś z nią związane. Myślę, że to jest po prostu aromat chmielu. A tu są te olejki chmielowe, nie wiem, nie miałem z nimi nigdy do czynienia, więc... No ale pachnie chmielem. I to mocno cytrusowym, takim wyraźnie owocowym. A może jest to po prostu skórka z cytryny? Ciężko mi powiedzieć, czy to jest tylko skórka z cytryny, czy też tutaj te olejki chmielowe coś wniosły. Dziś wypiję w szkle z browaru Gentleman, które dostałem jakieś 2 lata temu. Tak, piwo jest rzeczywiście zielone. Piana, tak jak być powinno, obfita. Zobaczymy, czy szybko nam ona opadnie. Proszę bardzo. Nawet kartki Wam nie muszę pokazywać białej, na której tle można zobaczyć barwę tego piwa. Sami widzicie. Dla formalności można, ale to nic nie da. Piwo zielone. I to szanuję, ponieważ niektóre browary, ale to raczej albo większe, albo średnie, używają dziwnych barwników, które no, nie są takie, powiedzmy, prawilne, nie są naturalne. A tutaj, jeśli chodzi o kwiat klitorii ternateńskiej, nie mamy żadnych obaw.
Jak najbardziej barwnik naturalny. Piana wysoka, zbita, głównie drobnopęcherzykowa, jest nie, bardzo mało tych średnich, więc piana wygląda genialnie. No, w szkle mamy głównie cytrynę. Także myślę, że jednak może tego chmielu nie czuć, a ta cytryna tutaj zrobiła robotę. Może nie cała cytryna, a jej skórka. Po zapachu nie powiedziałbym, że jest to piwo kwaśne. W butelce jednak tutaj mamy inny aromat. Oczywiście jest wciąż ta cytryna, lecz mamy takie akcenty właśnie kwaśne. Jeśli chodzi o szkło, ani krzty. No i piana nam się prawie usunęła do zera. Jeszcze troszkę, gdybym poczekał, to pewnie by jej nie było. Lacing już widzimy, że piękny nam się tworzy, więc jak na razie super. Zobaczymy, co będzie w smaku. Piwo kwaśne jest, jak najbardziej, bez wątpienia. Natomiast spodziewałbym się większej kwaskowości tutaj. Czuję się, jakbym jadł jakieś jabłko odmiany, która ma być umiarkowanie kwaśna. Mamy sporą kontrę słodyczy. Pewnie pochodzi od słodu. No tak, jest tutaj słodowość, <clears throat> lekka zbożowość, takie może plewy zbożowe. Całkiem fajnie tutaj to smakuje.
Tego brokatu tutaj nie widzę zbytnio. O, po nalaniu się unosi. Rzeczywiście widać wyraźnie, że ten brokat jest. Ale tak jak mówię, to jest tylko taka zagrywka wizualna. No taka ciekawostka, no bo piwo z klitorią ternateńską już piłem. Zresztą możecie sobie obejrzeć ten film na moim kanale. Z brokatem spożywczym nie piłem, no ale on niczego nie wnosi ani w aromacie, ani w smaku. To jest tylko kwestia tego, że ładnie może się mienić w szkle. Ale podsumowując, piwo może mogłoby być troszkę kwaśniejsze, ale wcale nie chcę się tutaj niczego czepiać, dlatego że smak jest bardzo przystępny. Myślę, że dla osób, które po raz pierwszy będą mieli ochotę mieć styczność z piwem kwaśnym, jak najbardziej można polecić właśnie piwo z browaru Deer Bear, bo mamy tą kwaskowość, ale sporą kontrę słodyczy, słodowości, zbożowości. No a może kogoś przekona właśnie ten zielony kolor. Kto wie. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję na YouTube, o polubienia na Facebooku. Jestem również dostępny na Instagramie. Czekajcie na kolejny film. Jeszcze dokładnie nie wiem, czego spróbuję, ale jak na razie miałem myśli, by porównać dwa piwa, mam nadzieję, że wysokiej klasy. Jeśli się plany nie zmienią, będą to dwa piwa z dwóch różnych beczek. Także pewnie podejrzewacie, że będą to piwa mocniejsze i takie, które mają powody, by być jednymi z najlepszych piw, bo jak wiemy lub nie, piwa z beczki najczęściej są tak zwanymi sztosami, czyli takimi najlepszymi z najlepszych piw. Więc do następnego razu pamiętajcie, pijcie tylko dobre piwo. Cześć!